Tym razem zabieram typa od ryb na trzy różne zbiorniki i mamy cztery dni, aby złowić sandacze z belly boatu. Jest! Z tyłu masa Red Bulli. To może oznaczać jedno. Sezon sandaczowy się zaczął, jedziemy po Storka do Radomia na dworzec i będziemy łowić cały tydzień sandacze. Co z tego będzie, nie wiem. Ta historia dopiero się zaczyna. Pierwszy dzień, niedziela, drugiego czerwca.
Serio.
Pokażę mu, jak się łowi sandacze, bo nie umie.
No ja nie wiem, o co chodzi.
Ale no co?
Musisz mi pomóc się rozłożyć.
A, bo on dostał tutaj belly boata, który przyjechał, bo w pociąg nie mógł zabrać belly boata, to przyjechał do mnie z Mikado, dogadał się.
To moje? To moje? To moje?
A to jest do ta tyczki, to nie wiem, czy na tyczkę będziesz chciał łowić z belly boata, stary.
Na tyczkę staram się nie, ale na cza- czasami tak.
My pływamy na Mikado belly boatach, a ty na ganki. Pierwszy raz w życiu na belly boacie.
No.
Fajne płetewki Matkata, długie. A sobie wydźgiramy mamy generalnie. Więc dzisiaj będzie wielki test belly boatów.
Też takie długie?
Nie przeszkadzamy, szykujemy się i wypływamy na sandacze.
Cześć.
Cel jest prosty, dzisiaj akurat na trzy belly boaty, ale ogólnie mamy cztery dni, cztery różne wody. Jest Storecki, który przyjechał tutaj siedemset kilometrów pociągiem, jechał dziesięć godzin, także...
Cześć widzowie Fifena.
Kiedy jest zajebisty, nawet tu masz na wędki. Zajebista sprawa.
No ja mam fajnego tego kurde belly boata.
Zajebisty, naprawdę.
I moim celem jest dzisiaj złowienie pierwszego sandacza w życiu z jeziora. I właśnie dlatego przejechałem dziesięć godzin pociągiem, żeby go tutaj złowić.
A to jest nowa, edy- nowa wersja tego Mikado?
No. Zobaczcie te okoliczności. Teraz powinna przejechać kamera na okoliczności. Tylko żeby ci nie wypadł ten telefon, bo cię...
O, zaczęli zawody. Która jest? Nie no, szósta dziewiętnaście. Czy nie?
Ale słychać od razu. Dobrze, że na spalenie tu nie wpłyną, bo by nas pozabijali.
Nie wziąłem, czy ty się nie wziął?
Przecież ty je brałeś. <laughs>
Chyba niepoważnie.
Zrób branie. Przepłynęliśmy teraz większy odcinek niż do dzikiej plaży nam zostało. No jest ciężko, ale mamy szczupaka w końcu po wielkich przebojach. Bolenie nam ganiały przynęty, nie mogliśmy wciąć. Sandacze nieaktywne, bo łowimy na płytkiej wodzie. Na głębszej są niestety zawody i wiele łódek. Także teraz korzystamy z tego, co jest, czyli szczupaki. A typkowi od ryb niestety bolki się nie wcinały, ale miał wielkiego konia, który mu spadł.
Nie no, nie był taki wielki. I zabrał mi jaskółkę Victima.
A rano miałeś też szczupaka.
No i pod samym beli się wypiął.
Także wracamy do was, ale już tym, w tym razem wypłyniemy już na głębszą wodę ze sandacze. Szczupaki się wcinają dziewięćdziesiąt procent wypadków.
Ta, z dwóch stron, przy ogonie. Szczupak obciął. Przy sandaczach trafiają się szczupaki, tego się nie uniknie. No w końcu po całym dniu pływania i łowienia jakichś małych szczupaków trafił się sandacz. Rany boskie, zasypiałem na tym bellyboacie, zasypiałem. Dwa dni z rzędu o pierwszej trzydzieści wstawać, znaczy dzisiaj to o trzeciej, ale i tak jestem taki styrany. Zaraz zrobimy fajniejsze ujęcia, bo płynie Kacper Storek, Storecki.
Nie, tak, nie taki mały. Nie najmniejszy.
Ale wiesz jak strzelił stary. Piękny strzał był, szkoda, że GoPro rozładowane, nic się nie nagrało, ale... Wczorajszy dzień był dla mnie niezbyt udany, zrobiłem jednego sandacza, dla ciebie był udany?
Nie.
No.
Zdecydowanie, bo ja miałem tylko trzy brania i żadnego nie chciałem.
No właśnie, więc nie było zbyt magicznie, ale dzisiaj zmieniamy wodę na dużo płytszą, dużo mniejszą, też z bardzo dużą liczbą sandaczy, które mam nadzieję, że będą bardziej chciały współpracować niż robiły to wczoraj. A jutro z kolei wybierzemy się na dużo głębszą wodę, więc jeszcze przed nami co najmniej dwa nowe łowiska i chcemy też wrócić na to, na którym łowiliśmy wczoraj, no bo są tam też ryby i były brania, tylko że no niestety nie wszystkie się dało wciąć, ale to tak jest zawsze, wszystkiego w stuprocentowej skuteczności nikt nie ma. Dobra, ten, pompujemy belly boaty, jest tu ciasno z tyłu, ledwo co się zmieściły dwa, trzeci raczej by nie wlazł, także robimy robotę.
A w patelni biorą sandacze?
Patelnie na, najlepiej biorą sandacze i we flautę. To już jest drugi dzień, kiedy będę uczył łowić Storeckiego sandacze z wody stojącej, bo umie łowić tylko na Odrze. Czy mu się uda? Nie wiem. Jest słabym uczniem, no ale będę cały czas go starał się nauczyć i wpajać, że trzeba podbijać trzy razy, a nie dwa, że nie można się y, bardzo zniechęcać, trzeba być cierpliwym i po prostu być pokornym.
A ja,
To będzie lekcja pokory.
ja mam nagrane, jak ty wczoraj dwa razy podbijałeś.
Oczywiście już mus, nie muszę mówić tego osobom, które mnie znają, ale nowym powiem, że wszystko, co ja mówię, to trzeba traktować z przymrużeniem oka.
Brawo. Dobra, wyłówmy już.
Ej, powiedz coś normalnego, bo cały film sobie robisz jaja.
Ale co mam ci powiedzieć? No co?
No powiedz, chciałbyś złowić dzisiaj sandacza.
Chciałbym...
To czemu masz szczupaka na klacie?
<laughs> A tu mam sandacza.
A.
Także dzisiaj mój pierwszy sandacz z jeziora, proszę państwa. Masz brudny aparat. Fifen zabrał mnie, Fifen zabrał mnie dzisiaj na taką... Fifen zabrał mnie dzisiaj na taką bardzo płytką wodę. Ja nigdy na płytkiej wodzie sandaczy nie łowiłem, a przynajmniej nie próbowałem, bo łowiłem na płytkich wodach, gdzie są sandacze, ale to będzie taka pierwsza typowa próba złowienia sandacza z płytkiej. No i mam nadzieję, że to będzie takie fajne, bo kurde strzał z...
Jest! Stary! Jest, tak, ładny. Ta. Kurde. No. Taki z pięćdziesiąt pięć. Spadła mi cała guma. Ale piękny strzał. Ale piękny strzał, stary. Póki co brania ustały. Był moment, że naprawdę fajnie żerowały, jakieś tam spady, jakieś tam niewcięte brania, ale ostatecznie ryby wyholowanej nie mamy, także czas przerwy zjeść tosta z McDonald's i szukać dalej. Albo czekać w sumie, bo szukać to nie trzeba, bo na pewno tu są. Ja w to wierzę. Jest. Ładny. Ale zwariowany.
No mów, ja chcę się rozpakowywać.
No dobra, zmieniliśmy miejsce, padał deszcz na tamtym łowisku i była taka chmurka ciemna, więc... A poza tym ja byłem głodny, skoczyliśmy do McDonalda i teraz wróciliśmy na tą metę, co byliśmy wczoraj, pierwszą wodę. Mam nadzieję, że jakiś wieczorny sandacz się pojawi. Wczoraj się pojawił mi. Mam nadzieję, że dzisiaj coś Storek złowi, bo już jest taki nie do życia, tak mi dokucza, tak marudzi, że niech on to zrobi. Jest! Ładny! Jest, kur... Ładny! Nie, nie, pięćdziesiąt. Ale silny, ty. Sam dziubek, kurwa. Ale strzelił. Uff, stary. Wow, wędka w wodzie. No i mamy kolejnego gagatka. Storek przed chwilą miał branie, nie wciął. Ja też miałem branie, nie wciąłem. Drugi rzut i już jest.
Co chcesz, Jezu, o tej godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia siedem?
Chciałem się ciebie tylko spytać, jak się czujesz, że przez dwa dni ja złowiłem już naprawdę z tych sandaczy trochę, a ty ani jednego.
Mogę przeklinać?
Tak.
Chuj ci do dupy.
Zazdrościsz mi.
Tak.
Szczerze zazdroszczę ci. Ale ja złowię jutro. Pobiję życiówkę swoją i twoją, a ty nie złowisz nic. O, tu jest życiówka.
Wracamy po reklamach! No i zaczynamy trzeci dzień na zupełnie nowej wodzie, dużej, głębokiej. No i Storkowi już udało się złowić sandacze, w sumie już dwa, także jest zadowolony. O to chodziło, żeby trafił w końcu sandacze z jeziora, bo jak na razie ja tylko łowiłem, ale przełamał się i połowił. I ten dzień też zacząłem informacją, że zgubiłem wędkę na tym łowisku, co byliśmy wczoraj, zostawiłem ją. No i nie wiem, czy się uda ją odzyskać, tak szczerze mówiąc, ale pewnie ktoś sobie przygarnie, no to jak ktoś sobie przygarnie, to życzę ci połamania kija, jakimkolwiek jesteś, i niech ta wędka ci służy. Także, no co, łowimy dzisiaj na iks jeden od Storka, faworytka i coś tam się dzieje, jakieś tam brania też miałem, natomiast czy złowimy coś większego dzisiaj, to nie wiem, bo tutaj jak na razie gryzą małe. Ten, co Storek złapał, to miały takie niewymiarowe raczej sztuki. Obiecałem sobie, że włączę GoPro dopiero jak sandacze zaczną brać. No i jest pierwszy, także zaczyna się. Jest ładny. Kurwa, spadł! Jak strzelił pięknie. Jak pięknie strzelił. Piękna sprawa. Przez chwilę się czułem go na kiju.
No to jest szczupak, zepsuł mi gumę, połamał mi wędkę i mnie zdenerwował, bo już myślałem, że to fajny sandacz. Nie?
Stary, będziemy cali mokrzy. Ostro, ostro, ostro. Cały zmokłem, ale pojechaliśmy do lumpeksu i mam teraz suche ciuchy, więc jedziemy jeszcze raz na sandacze. Było branie.
No i po tylu zmaganiach w końcu, czekajcie, bo się rzuca. Nie jest to potwór, ale już taki odrzański, pięćdziesiąt pięć centymetrów. Pierwszy sandacz wymiarowy z jeziora. To teraz już ta siedemdziesiątka, tak jak obiecałem. Dawaj fotę.
Ta, na pewno.
Dawaj fotę.
No dobra, to koniec dzisiejszego dnia. <laughs> Przestraszył się chłopak. Słuchajcie, Storecki dzisiaj odczarował w końcu wodę. W końcu złowił pierwsze swoje sandacze z wody stojącej. Jak się z tym czujesz?
Czuję się z tym bardzo świetnie, wiem, że jutro pobijam życiówę, już wiem, jak tutaj łowić. Wypracowałem je, Fifen dzisiaj przegrał totalnie.
Tak, trzy jeden wynik. Fajne były brania dzisiaj, mocne niektóre. Także coś tu się dzieje, jest dużo sandaczy na tym łowisku i jutrzejszy dzień może się skończyć największą rybą wyjazdu. Nie jest to trudne, bo największa ryba wyjazdu to taki sandacz pod sześćdziesiąt, którego złowiłem w sumie E, jako pierwszego. No dobra, więc widzimy się jutro. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Czas zakończyć ten trip już czwartym dniem, czy trzecim? Nie, czwartym, bo jest środa, a zaczęliśmy łowić w niedzielę. Już jesteśmy tacy pomęczeni, że czasem nie są logiczne te wypowiedzi. Jak zaraz wypływamy?
No jest dwudziesta druga za chwilę.
<laughs> A my wypływamy o drugiej trzydzieści.
No to za cztery godziny wypływamy.
No tak. No cóż, w czerwcu nie ma opierdalania się. <laughs> Trzeba zapieprzać. I płyniemy, kurde felek.
Ja zapieprzam.
Zapieprzaj. Rozpoczął się drugi dzień. Mamy czwartą w nocy i Storek poszedł łowić na belly boacie już. Ja niestety siedzę w samochodzie z racji tego, że nie mam kurtki, a jest dzisiaj najchłodniejszy poranek. Nie spodziewałem się, że będzie tak chłodno. Mamy dziesięć stopni. Nie ruszam. Czekam, aż się zrobi trochę cieplej. Koło ósmej ma być już naprawdę osiemnaście stopni, więc <laughs> muszę tutaj poczekać chwilę w aucie, żeby nie zamarznąć. Włączyłem sobie nawiew, ogrzewanie. W końcu mi się udało wstać. Zaraz zapytamy Storka, co się działo w tym czasie, jak ja słodko chrapałem. Brały? Zaraz się dowiemy, tylko popłynę bliżej. Złowiłeś coś w ogóle? Miałeś jakieś brania?
Nic ci nie powiem. To jest tajemnica moja.
To, to co mi wysyłałeś na Messengerze jakąś sześćdziesiątkę? To z zeszłego roku?
No to nie jest stąd w ogóle, to jest z Odry. Z belly boata. Nie no, zrobiłem sześćdziesiątkę, mi uciekła i mi przecięła palce. No. I taka, nie wiem, może pięćdziesiąt osiem, może pięćdziesiąt dziewięć, bo położyłem na to i tu wystawało dwa centymetry, a tutaj tak gdzieś dotąd. Nie, nie mam pojęcia, ile miał. E, także nie zrobiłem sobie z nim fotki i jeszcze dwa krótkie złowiłem i parę brań jeszcze poza tym. No i było rano odpalenie, bo wszyscy zaczęli nagle wyciągać. Widziałem dziadka, co złowił jednego i nagle ja potem kolejnego i później chwilę następny strzał.
Czyli dwa złowiłeś finalnie.
Nie, trzy.
Jak trzy?
No jeszcze później małego. Po tym odpaleniu.
Ciekawe, czy będzie jeszcze jedno odpalenie, czy na tym się skończy. To już dowiecie się oglądając dalej. No widać chyba, że to już ostatni dzień łowienia. Jednak piąty dzień wstawania tak rano zmiażdżył nas i musimy się wyspać nawet w takich warunkach na belly boatach. I takie życie na bezludnej wyspie. No już jest koniec, możemy już iść. O, zatrzasnęły mi się drzwi w aucie. Czekajcie. Dobra. E, słuchaj stary, jak ci się podobało tak w, w skrócie, żeby już zakończyć ten odcinek i tą męczarnię?
Jakbym wiedział, że za rok będą lepiej brały, to bym przyjechał.
Okej. Ale ogólnie to coś tam złapałeś przecież, jakieś sandacze.
Nie no, jestem zadowolony, spoko. Złowiłem pierwszego w życiu sandacza z jeziora, także jest git. Nawet jakby miał mieć trzydzieści centymetrów, to i tak bym był zadowolony.
Także oficjalnie nauczyłem go łowić sandacze ze stojącej wody. To wszystko moja zasługa, więc widzimy się w kolejnym materiale ze Storkiem w Norwegii.
Sam się nauczyłem.
A wcześniej pewnie widzimy się z jakiegoś materiału z Polski. Z okoniami na przykład, albo z boleniami. Zobaczymy, jak to będzie. Albo z sandaczami jeszcze, żeby go wkurzyć kolejnym o siedemdziesiątakiem na moim koncie. Wstawić posta na Instagrama, on tak zobaczy i mówi a i dupa będzie go piekła.
Tak pewnie będzie, pojadę i złowisz.
Jest ryba. Mamy rybę w końcu. Po takim czasie. Co to jest? Jest sandacz. Ło! Nie poczułem brania, ale jest. Kur! Fucking kraka. Na menadżera. Silny. No i bateria w GoPro się niestety rozładowała podczas holu. Ale jest. Nie zrobił brania, co prawda nie było potężnego pstryka, ale na menadżera ławicy, na siedmiogramowej główce, z płytkiej wody. Strzela taki sandacz. Poraniony, rany potarłowe widać, że posiada. Ale jaki piękny. Był. Strzał i ryba. Przed chwilą miałem przepotężny strzał, zobaczcie, jakie zęby zostawiła guma na przynęcie. Ryba na przynęcie. Dobra, trzymaj się, stary, dzięki, że byłeś, e, za odwiedziny. E, no dostałeś dzisiaj cenną lekcję, więc e, fakturę ci wyślę mailem. Koło siedmiuset złotych podliczę, także.
I oddaj przynętę.
Dobra, jadę, trzymaj się.
No, nara.